Cześć, dzień dobry kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z miksem zielonym, z propozycji od Kamilki, od naszej zdrapy. Na kolor zielony miksu obstawiała też Ewa. R. Mateusz proponował też fajną rywalizację i myślę, że tą rywalizację również zrobię, bo tam była mowa o moich dwóch ulubionych zdrapkach, o Królu Cash kontra Ekstralinie. Także taki odcineczek Mateusz na pewno też powstanie i myślę, że może na weekendzie sobie podrapiemy. A teraz przechodzimy do tego zielonego miksu. E, kwota czterdzieści złotych. Mamy Paradiso, Mega Pensję, zdrapkowy cash, dużo szczęścia i walizkę pieniędzy. Zobaczymy. Niebieski poszedł tak sobie, kto nie widział, to chętnie zapraszam do oglądania. A teraz zabieramy się za ten zielony, przybliżamy i zaczynamy od walizki pieniędzy z numerkiem czterdziestym czwartym. Wygrywające liczby i walizka mile widziana. Szukać będziemy szesnaście, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt cztery i dwadzieścia sześć. Trzymajcie, kochani, mocno kciuki. A mamy dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści jeden, siedemnaście, trzynaście, czterdzieści osiem nie ma, pięćdziesiąt siedem, czternaście, dwadzieścia cztery i kończymy czterdzieści cztery, także nic z tego. Pierwsza zdrapa pusta. Dużo szczęścia z numerkiem dwudziestym trzecim, wygrywające liczby i dodatkowo symbol klipsu. No to sprawdzamy dwadzieścia sześć, szesnaście, czternaście i dwadzieścia dwa. I co my tu mamy? dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden, dziewiętnaście, trzy, trzydzieści jeden, dalej trzydzieści, dwanaście, dziewięć, trzynaście i osiemnaście. Także tutaj również pusto. L S kontrolne. No to przechodzimy do tych zdrapeczek za dziesięć złotych. Troszeczkę oddalę. No i sprawdzamy zdrapkowego kesza. Mam z numerkiem czwartym. Tutaj wygrywające liczby, yy, plik i worek. Szukać będziemy trzydzieści jeden, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści siedem i pięćdziesiąt sześć.
I zaczynamy. Mamy czterdzieści jeden, dwadzieścia dwa, czterdzieści dwa, nie ma, nie ma. Drugi rząd, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, trzydzieści trzy, trzydzieści dwa. No nie zapowiada się, kochani, na wygra-, na wygraną. czterdzieści dwa, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia jeden, czterdzieści pięć i ostatni rząd. siedemnaście, szesnaście, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści sześć obok i pięćdziesiąt dwa. Same oboki dali na koniec, wygranych zero. Kontrolne tu jakieś mamy, mamy D, mamy B. Także no, kolor nadziei na razie słabo, zostały dwie zdrapki. Weźmiemy sobie mega pensję z numerkiem dwudziestym czwartym. No i tu nas interesują w sumie tylko wygrywające liczby. Bo trafić ten napis razy dwa to już chyba nie wierzę. Dobra, czterdzieści dziewięć, czterdzieści trzy, dziewiętnaście, czternaście i osiem. A mamy sześć, trzydzieści jeden, dwanaście, czterdzieści pięć, trzydzieści cztery. Dalej dwadzieścia pięć, czterdzieści dwa obok, dziewięć obok, dwadzieścia jeden i osiemnaście nie ma. Dalej trzynaście, czterdzieści osiem, zobaczcie jakie oboki. Dalej trzy, dwadzieścia dwa. No i ostatni rządek, czterdzieści siedem, czterdzieści jeden, czterdzieści sześć, trzydzieści pięć i cztery. No, jak ktoś ma pecha, to ma pecha. H S kontrolne. No, zapowiada się kolejny super odcinek <laughs> Paradiso z numerem dwudziestym drugim. Ostatnia nadzieja na wygrane. No i sprawdzamy od środkowego rzędu, pojedziemy. Szukać będziemy tęczę i ośmiornicę. Tęcza, tęcza i ośmiornica. Dobra, zaczynamy. Tutaj tęcza, tutaj tęcza. Mm, mm, mm. Tęcza, ośmiornica jest i ona. Tutaj tęcza.
I ośmiornica. Dobra, a i tu jeszcze tęcza. Chyba wszystko. Kolejne dwa to łódź i okulary. Łódź i okulary. Tutaj mamy łódź. Troszkę wyżej okulary. Tutaj nie widzę. No i tutaj jest łódź. Łódź, łódź, łódź. I okularków chyba już nie widzę. Łodzi również. No i teraz pytanko, gdzie tu, tu już nic nie będzie chyba, to jedziemy tutaj. Mamy delfin, delfina i napój. Delfin i napój. Dobra, tu jest delfin. Mhm, tu kolejny. Tu mamy napój. Delfin, napój i tu napój. Ok. No to dalej. Bluzka i serducho. Mamy serducho. Tu jest bluzka. Tu mamy bluzkę. Ok. I co dalej? Serducho i bluzka. Już chyba nie mamy nic, co? Dobra. Kolejne symbole. Chmura i lody. Chmurka i lody. Mhm. Tu mamy chmurę. Tu są lody. I tu coś mamy. Tak, mamy lody. I okej, to chyba na tyle. Słońce i motyl. Motylek jest. Słoneczko i motyl. Tu mamy słońce. Tu jest słońce. Jest motylek. Ok. Słoneczko, motyl. Czy tutaj gdzieś? Chyba nie. No to górny rządek, ryba i nuta. Mamy rybę. Tutaj rybka.
I tu nutka. Dobra, kolejne żółw i termometr. Żółw i termometr. No coś teoretycznie mogłoby się tu utworzyć, ale nie chcą nic dać. Żółw i termometr. Tutaj mamy żółwia, tu termometr. No i dobra, co tam dalej dla nas przygotowali? Palmy i shorty. Palma i shorty. Palmę mamy tutaj. Palma i shorty. Tu shorty. Palma. Shorty. No i kończymy, kochani. Chyba dwa ostatnie symbole zostały. Wodolot i parasol. Wodolot mamy tutaj. Eee, tu mamy parasolki, ale też nas poblokowali. I tu już nic nie widzę. No, także wychodzi na to, kochani, że wszystkie zdrapki przygotowane dzisiaj na odcinku okazały się puste, aż mi się nic nie chce już komentować. Propozycja na odcinek bardzo fajna. E, oczywiście czekam na kolejne, bo to wiecie, zawsze coś takiego innego, już nie wymyślanie samemu, tylko propozycje od Was. Bardzo fajne. Teraz w życie zrealizujemy pomysł R. Mateusza. Zrobimy sobie rywalizację Król Cash kontra Ekstra Linię. Może te moje ulubione zdrapki mnie nie zawiodą i coś sypną na odcinek. Także do zobaczenia, kochani, już niedługo. Pa!